Sobota bez polskiego podium w skokach narciarskich w Sapporo. Niestety fantastyczna seria Dawida Kubackiego dobiegła końca na dziesięciu podiach z rzędu. Dziś na Okurayamie Kubacki był czwarty, najlepszy z Polaków, ale do podium trochę zabrakło. Na pudle Stefan Kraft, Halvor Egner Granerud i Ryoyu Kobayashi. Kubacki ze swoich skoków jednak zadowolony.
No trochę, trochę tam brakło no, do tego, do tego podium. Ale i tak myślę, że z dzisiejszego dnia mogę być zadowolony. Tutaj mieliśmy bardzo mieszane te, te warunki. Nie trafiłem zbyt dobrze, ale moim zdaniem skoki były na bardzo dobrym poziomie. Ja się z tego cieszę. No szkoda oczywiście tego, że, że, że dzisiaj jestem tuż za podium, bo to miejsce zawsze tak trochę najgorzej smakuje. Ale myślę, że to też jest mimo wszystko fajny dzień, właśnie ze względu na te skoki. Ta skocznia jest dość specyficzna i tutaj na dole no musi być chociaż troszeczkę, żeby, żeby się dało odlecieć. Tak jak w kwalifikacjach, u góry była cisza zaraz za progiem i wyleciałem, byłem nisko, ale tutaj już przechodząc w tą drugą fazę lotu już za bólę, jak ten wiaterek złapie, no to, to się robi nagle z tego dwadzieścia metrów albo trzydzieści nawet więcej niż gdyby tego wiaterku nie było. Zwłaszcza z tych niskich belek. Teraz belka była trochę wyższa, no bo jednak te warunki w przeważającej większości były takie delikatnie z tyłu. No ale na tym po prostu się ciężko tutaj leci.
A wydawało się, że to może być piękny dzień, bo najpierw Kubacki wygrał kwalifikację, a po pierwszej serii na trzecim miejscu był Aleksander Zniszczoł. Niestety to jest trzeci w tym sezonie konkurs Pucharu Świata w skokach narciarskich, który Polacy kończą bez miejsca na podium. Okazja do rehabilitacji bardzo szybko, bo trzeci i ostatni konkurs w Sapporo zaplanowano na najbliższą noc. O godzinie drugiej nad ranem polskiego czasu się ten konkurs rozpocznie. Transmisja w T V N-ie, Eurosporcie dwa i w Playerze.